Wolę człowieka bez doświadczenia niż ze złym doświadczeniem, bo niestety na rynku takie osoby też się trafiają i biura, bo my nauczymy, jak pracować. Ale czego szukam, to doświadczenia w obsłudze klienta i doświadczenia w sprzedaży. Najwięcej problemów stwarza właśnie pozyskanie ofert na sprzedaż. Tak? Tutaj ta praca, skoro tyle lat już jestem, kilkanaście, to ja uważam, że to jest fajna praca dla osób, które lubią też troszeczkę takiej swobody. My dążymy do tego, żeby klient po już przeprowadzonej transakcji nas polecał, więc nie zostawiamy klienta nawet po podpisanym akcie notarialnym. Jedziemy do spółdzielni, administracji, sądu, urzędu miasta, załatwiamy wszelkie formalności, także oczywiście przypisujemy media. To jest w naszym interesie.
Cześć, nazywam się Adam Borowski. Witajcie w kolejnym odcinku serii Porozmawiajmy o nieruchomościach. Dzisiaj stricte temat dla osób, które rozważają karierę w nieruchomościach, więc jeśli kiedykolwiek nakręcony serialami typu Selling Sunset lub L'Agence o francuskim biurze nieruchomości rozważałeś wejście do świata nieruchomości, dzisiejszy odcinek jest właśnie dla Ciebie, dlatego że będę rozmawiał dzisiaj z osobą, która od 11 lat jest w świecie nieruchomości. Dobrze mówię, Jerzy?
No nawet 12 ponad.
12, z czego 11 lat zarządza zespołami w świecie nieruchomości, w biurach nieruchomości. Też od kilku lat szkolisz nowych adeptów branży, więc osoba, z którą dzisiaj sobie porozmawiamy, na pewno ma bardzo, bardzo głęboki insight tej branży. Jerzy, ale tak, żeby zacząć troszeczkę od początków, jakie były Twoje początki w branży? Pamiętasz jeszcze?
<laughs> Jeszcze pamiętam, <laughs> aż taki stary nie jestem. W każdym razie no nie wziąłem się tutaj, że marzyłem o pracy w nieruchomościach. Bardziej bym powiedział, że szukałem swojego takiego miejsca na ziemi, bo wykształcenie moje to finansista w 100%. Miałem swoje kariery w cudzysłowie pół roku w banku PKO. Później no, chciałem bardzo być przedstawicielem medycznym. Do tej sprzedaży mnie zawsze ciągnęło, takiej bezpośredniej obsługi klienta, więc byłem przedstawicielem przez 4 lata branży spożywczej. Później powiedzmy awansowałem na przedstawiciela medycznego, gdzie też także 4 lata praktycznie równo spędziłem. No i po tych 4 latach już w branży farmaceutycznej trafiłem do nieruchomości, do takiej ogólnopolskiej sieciówki, gdzie znalazłem, myślę, swoje te miejsce na ziemi, gdzie się odnajduję. Tutaj dalej mam pracę z klientem, mam tą pracę taką troszeczkę biurową, bo trzeba te swoje formalności załatwić w oddziale, ale też praca w terenie, która przede wszystkim dużo mi sprawia radości, bo wtedy mogę pojechać w różne miejsca, tak? Tutaj trzeba się spotkać z klientem na nieruchomości, trzeba pojechać do różnych instytucji i to jest to, że nie jestem uwiązany tak na 8 godzin dziennie przy biurku. Więc tu już, tak jak powiedziałeś, te kilkanaście lat jestem i nie zamierzam zmieniać.
Czyli dobrze się tutaj czujesz. A powiedz mi, przewinęło się pewnie przez ciebie pewnie z setka czy z dwie setki osób. Aktualnie zarządzasz grupą kilkudziesięciu agentów, całą wręcz siecią sprzedaży. Jakbyś mógł powiedzieć, czy widzisz jakieś takie wspólne dla tych osób, dla tej grupy osób, która przez te lata, z którą przez te lata pracowałeś, jakieś cechy charakteru, cechy osobowości, które szczególnie się sprawdzają na tym rynku?
No ja osobiście jestem w takiej dobrej sytuacji, że mogę sobie wybrać osoby, z którymi chcę współpracować. Czego ja przede wszystkim szukam? Ja szukam, doświadczenie w nieruchomościach dla mnie nie jest konieczne, nawet bym powiem tak, że wolę człowieka bez doświadczenia niż ze złym doświadczeniem, bo niestety na rynku takie osoby też się trafiają i biura, bo my nauczymy, jak pracować. Ale czego szukam, to doświadczenia w obsłudze klienta i doświadczenia w sprzedaży, bo uważam osobiście, że praca w biurze nieruchomości jako doradca do spraw nieruchomości, pośrednik, agent, jak zwał, tak zwał, to nie jest miejsce, żeby uczyć się już obsługi klienta. To już trzeba po prostu przynajmniej na tyle wiedzieć, jak z klientem rozmawiać. Trzeba to potrafić.
Dobra, wracam trochę do mojego pytania. Takie cechy charakteru, cechy osobowości. Jaka to musi być osoba? Ekstrawertyk, czy no, zakładam, że bardziej ekstrawertyk, skoro sprzedaż, niż introwertyk?
Na pewno. Na pewno ekstrawertyk, na pewno to musi być osoba pogodna, nie poddająca się, potrafiąca pracować też w warunkach stresu. Bo mamy często sytuacje, które wymagają logicznego myślenia i nie poddawania się. To my doprowadzamy do podpisania ostatecznej umowy sprzedaży nieruchomości czy kupna, to już zależy od strony. I tu potrzebna jest właśnie taka też elastyczność, no nie, w podejmowaniu różnych działań i decyzji tak naprawdę, bo ja to zawsze tłumaczę, my na wizytówkach mamy napisane doradca do spraw nieruchomości i to my mamy doradzać klientom, w jakie działania i co należy zrobić, żeby to przeszło bezproblematycznie i tak naprawdę w miłej atmosferze.
Czyli taka osoba hej do przodu, inteligentna, skoro ma logicznie myśleć, tak?
Tak, hej do przodu, dokładnie, to koniecznie, bo inaczej tego nie widzę, żeby to jakoś się trzymało wszystko kupy.
A czy osoba, która jest introwertykiem, czy jest szansa, czy masz takie osoby w zespole, które mimo tego, że raczej lwami sprzedaży nie były, to...
Tak, no znaczy ja uważam, że każdy może odnaleźć się w nieruchomościach, w pośrednictwie. Jednym to przychodzi prosto, tak, od pierwszych dni, może tygodni, może tak bym powiedział, od razu sprzedają i czują się w tym jak ryba w wodzie. Niektórzy potrzebują trochę więcej czasu, żeby w ten rynek nieruchomości się wgryźć, żeby, ja to nazywam ich rzemieślnikami, tak, czyli to tak swoją uporczywą pracą i tak naprawdę z tym zaangażowaniem nie poddają się i po jakimś czasie, ale mówię, jeżeli się nie poddają, to osiągają to już rezultaty, czyli są te sprzedaże i satysfakcjonujące zarobki.
Mhm. Wrócę do Twojej wypowiedzi. Mówiłeś, że czasami lepiej zrekrutować kogoś spoza branży, bo są złe nawyki. Co to konkretnie oznacza? Mówisz też o tym, że te osoby są popsute przez biura.
No niestety też konkurujemy z biurami, które działają na różnym zasadzie zatrudnienia, czy też prowadzenia własnej działalności. My jesteśmy biurem, gdzie wystawiamy na wszystko faktury, gdzie jesteśmy VAT-owcami, odprowadzamy te VAT-y, więc my tutaj też nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek przeprowadził jakąś transakcję bez wystawiania faktury klientowi, gdzie jakość obsługi dla nas jest przede wszystkim ważna, bardzo ważna, gdzie my dążymy do tego, żeby klient po już przeprowadzonej transakcji nas polecał, więc nie zostawiamy klienta nawet po podpisanym akcie notarialnym. Jedziemy do spółdzielni, administracji, sądu, urzędu miasta, załatwiamy wszelkie formalności, także oczywiście przypisujemy media.
Mhm.
To jest w naszym interesie, no bo to się później gdzieś tam zwraca właśnie, jeżeli chodzi o te polecenia kolejnych klientów i tak to powinno wyglądać, a niestety no, mamy też dobrą konkurencję, tak, którzy też tak samo obsługują, nie chcę...
Mhm. Mhm. Ostatnio był naszym gościem jakby był Marek Szubzda z Express House.
Dokładnie, tak. I taką to się trzeba cieszyć, że taką konkurencję też mamy. Tych biur też jest dużo, aczkolwiek no, mam nadzieję, że to gdzieś tam w przyszłości będzie coraz więcej tych biur, które dobrze obsługują klientów, że wizerunek branży będzie coraz lepiej postrzegany tak naprawdę, że pośrednik to nie jest ten akwizytor i takie zło konieczne, tylko po prostu osoba, która pomaga i do której wszyscy chcą się zgłosić, żeby sprzedać tą nieruchomość, czy z tym takim pośrednikiem kupić.
Mhm. Wróćmy do tych osób, które rozważają jakby karierę w nieruchomościach. Jakie na dzień dzisiejszy, jakie kroki takie osoby powinny podjąć? Jak się trochę przygotować jeszcze zanim zaczną składać CV-ki, czy równolegle z tym, jak zaczną składać CV-ki do tych biur, które wybiorą?
Ja polecam, żeby zawsze, teraz mam takie możliwości, że możemy sobie wszelakiego rodzaju podcasty posłuchać, możemy dużo szkoleń w internecie znaleźć, więc ta wiedza, która przyda się do pracy w nieruchomościach, jest osiągalna dla każdego. Oczywiście <laughs> nie zawsze też to ma, ta jest dobra wiedza przekazywana w internecie, więc trzeba znaleźć coś, co się ma przełożenie na rzeczywistość.
Mhm.
Aczkolwiek zanim ktoś podejmie tą decyzję, żeby iść w ten świat, to żeby troszeczkę nabrać tego też, tej wiedzy, jak to wygląda od środka. No nie? Bo jak to mówią, trawa wydaje się być bardziej zielona zawsze u sąsiada i wszędzie jest dobrze, gdzie nas nie ma, aczkolwiek tutaj ta praca, skoro tyle lat już jestem, kilkanaście, to ja uważam, że to jest fajna praca dla osób, które lubią też troszeczkę takiej swobody, aczkolwiek no tutaj trzeba mieć świadomość, żeby zarabiać, to trzeba też sprzedać i tu się z niczego samo nic nie bierze.
Czyli jeżeli wykazujemy troszeczkę zaangażowania i przede wszystkim przedsiębiorczości, to to się zwraca i wtedy czerpiemy z tej pracy dużo satysfakcji i korzyści.
Mhm. A jakie błędy widzisz najczęściej u osób, które dopiero startują? Czyli dostaliśmy się do jakiejś agencji lub założyliśmy swoje biuro, bo też jest przecież taka opcja, żeby wystartować samodzielnie. Jakie błędy dostrzegasz, które się tak powtarzają, które są wręcz takie nachalne? I
Teraz troszeczkę tak zacznę od tego, że no faktycznie każdy może teraz założyć, bo już od stycznia 2014 roku chyba, jak dobrze pamiętam, nie trzeba mieć tej licencji pośrednika i każdy może sobie otworzyć. I z tego też wynika, że dużo później ta obsługa klientów nie jest na takim poziomie, jak to powinno wyglądać. A jeżeli chodzi o jakie błędy, to przede wszystkim się za szybko poddają. To, co powiedziałem wcześniej, no nie każdy jest harpaganem, który od samego początku zacznie dużo sprzedawać, czy cokolwiek sprzedawać. Niektórzy potrzebują na to czasu, więc przede wszystkim, jeżeli myślisz o zaczęciu pracy w nieruchomościach, nie poddawaj się, tak? To jest, ja uważam, że te pierwsze 2-3 miesiące może być, no niestety na zero, aczkolwiek to z czasem na zasadzie efektu kuli śniegowej. Im więcej masz już klientów, to tym więcej jest większe prawdopodobieństwo, że coś się sprzeda, no i też w naszego zaangażowania. I
dopytam o ten okres wdrożenia. Scenariusz optymistyczny, scenariusz pesymistyczny twojego doświadczenia.
znaczy, no już tutaj akurat jak ktoś mi, ty już nie jesteś pierwszą osobą, która mnie pyta, jak szybko zacznę zarabiać, bo to chyba do tego tak dążymy,
No, to wynika z rekrutacji.
do rekrutacji. Wszystko zależy to indywidualnie. Mam z doświadczenia wiem, że przychodzą osoby i zaczynają tak naprawdę w pierwszym tygodniu od rozpoczęcia już mieć swoje pierwsze transakcje, a niektórym zajmuje to, znaczy nie spotkałem się już przez ostatnie chyba lata, żeby komuś to zajęło dłużej niż 2-3 miesiące, żeby mieć już tą taką pierwszą transakcję za sobą, aczkolwiek to tak, no do 3 miesięcy, no bo to później już
No przy czym w scenariuszu pesymistycznym musicie też zakładać, że nie pozyskacie ofert i nie sprawdzicie się w branży, więc to już jest taki skrajny, skrajny, skrajny scenariusz.
tak. To, co ja mówiłem, tak, no tutaj jeżeli chodzi o pozyskanie ofert, które zaczepiłeś, no to dla większości doradców, przyszłych doradców to jest coś najbardziej trudnego i takie najwięcej problemów stwarza właśnie pozyskanie ofert na sprzedaż, tak, bo żebyśmy mieli co sprzedawać, żeby coś sprzedać, to trzeba mieć co. To powtarzam bardzo często, bez pozysku nie ma zysku, bez podaży się nie zdarzy i to się sprawdza już przez kilkanaście lat, czy to było w 2012 roku, czy to było 5 lat temu, czy teraz. Ta zasada jest cały czas taka sama. Musimy mieć co, żeby sprzedać.
Wracając jeszcze, początki. Są początki, wchodzi osoba do branży. Jak wygląda z Twojej perspektywy, jak wyglądają etapy wdrożenia do tej pracy?
Znaczy, to powiem, jak to u nas tak wygląda w DeveloperGo, więc my nikogo nie rzucamy na głęboką wodę.
Głównie pod kątem szkoleń, pytam.
Rozpoczynamy zawsze szkoleniem najczęściej trzydniowym, gdzie te szkolenie głównie prowadzę ja.
Mamy podzielone te 3 dni na tak jakby 3 etapy. Część wiedzy teoretycznej, obsługa klienta sprzedającego i obsługa klienta kupującego. 3 dni to jest mało, to są podstawy podstaw. Później jednak też nie zostawiamy naszych doradców samych. Regularnie korzystamy i z firm zewnętrznych, które przeprowadzają już celowane szkolenia, tak tutaj z pozyskania przez doradców ofert i później z obsługi doprowadzeniem do skutecznego podpisania umowy pośrednictwa z tym takim klientem sprzedającym. Chyba mogę tu powiedzieć, tak? No bo korzystamy dokładnie.
Tak, Gildia Trenerska. Norbert Grezel kilka miesięcy temu był naszym gościem.
Tak, no ja osobiście uważam, najlepsza firma w Polsce, najbardziej doświadczeni szkoleniowcy i widzimy efekty tego, tak? No może nie jest to tanie, aczkolwiek to nam gdzieś się zwraca i doradcy to doceniają.
Czyli ten onboarding, jak wygląda? Czyli to są szkolenia z pozysku?
To są szkolenia z pozysku, to są szkolenia też z rozmowy z klientem sprzedającym. Znaczy my też jesteśmy otwarci na potrzeby naszych doradców. Jeżeli słyszymy, że jest wymóg albo potrzeba taka, która, żebyśmy przeprowadzili jeszcze szkolenie z dodatkowych rzeczy, no część jestem w stanie sam zrobić, tak, no, akurat jeżeli chodzi o te sprawy teoretyczne, no ostatnio sam widziałeś, tak, szkolenie zrobiliśmy z podatków dla doradców i to gdzieś tam to była potrzeba, powiedzmy, chwili, tak, no, że tutaj troszeczkę się pozmieniało, nie wszyscy byli świadomi tych zmian, które weszły i fajnie to wyszło, bo każdy później powiedział, no dobra, teraz to już ja wiem, jak to wygląda i mogę spokojnie rozmawiać z klientami, bo ja zawsze mówię, musimy być mądrzejsi niż Google, bo w Google to każdy sobie może poczytać, tylko jak mówię, niekoniecznie mądre rzeczy.
Z podatków, tak. No też jest mnóstwo konferencji. Niedawno były Wiedza i Relacje, bodajże w Trójmieście chyba była ta konferencja. Teraz w ostatni weekend była ta konferencja Liberdy. No oczywiście Recamp to jest taki must have. Jeśli chodzi o te konferencje, to też oczywiście jest element jakiegoś takiego wejścia i bycia update, jeśli chodzi o branżę. Jurek, jakbyś mógł powiedzieć tak od serducha w kilku zdaniach, czy w ogóle warto? Co byś powiedział kandydatom, którzy chcieliby dołączyć?
No oczywiście, że warto, bo sam fakt tego, że ja tu już jestem te 12-13 lat, to świadczy, że jednak, no to co powiedziałem na samym początku, ja tu znalazłem swoje miejsce na ziemi, tak? I tu się sprawdzam i faktycznie czuję, że my ludziom pomagamy. I to jest praca, która daje mi dużo satysfakcji i zapraszam tak naprawdę i tylko mówię, podejmujemy rozsądne decyzje i takie przemyślane, bo jeżeli ktoś chce przyjść i powiedzieć, bo ja chciałbym, przychodzi do mnie, że ja bym chciał spróbować, Ja się pytam, dobra, to jak wygląda jego wizja, czy tam doświadczenie, znaczy może nie doświadczenie, tylko jak sobie pan wyobraża taki dzień pośrednika i widzę, że tam w ogóle nie ma pojęcia odnośnie tego, jak taka praca wygląda, co taki doradca do spraw nieruchomości w ciągu dnia powinien zrobić, czy co robi, no to najczęściej jeszcze mówię, to proszę się zastanowić nad tym, poczytać, przejrzeć, no tych materiałów w internecie jest bardzo dużo i podjąć decyzję, czy na pewno w ten świat chce wejść. No mówię, to jest praca fajna, aczkolwiek no, wymaga tutaj świadomej decyzji, tak? I wtedy jak najbardziej jestem otwarty do rozmowy i gdzieś tam ja jestem też, że ja podpowiem, ja wolę powiedzieć, wyłożyć wszystkie minusy tej pracy, niż tam zachwalać, bo nie po to jest, żeby obiecywać i później się tłumaczyć, że to nie wygląda w rzeczywistości tak, jak mówiłem. No a jeszcze takim plusem na pewno jest praca u nas, że no będę waszym dyrektorem.
Dziękuję, Jerzy. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie kariery w nieruchomościach, jeśli chcielibyście, żebyśmy pogłębili ten temat w naszych kolejnych odcinkach, to dajcie znać w komentarzach. Niezmiennie zachęcam do subskrypcji. Za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia. Dzięki, Jerzy.